To jest najniebezpieczniejszy trap na całej anarchii. Z dodatkiem wody, pajęczyn, banerów i niebezpiecznych graczy. A to mój losowy subskrybent, który się tam przeteleportuje. Dobra, stary, ile dolarów sobie życzysz, jeśli wyjdziesz z tego oto trapa?
Powiem ci, stary, tak, sto koła i w to wchodzę.
Ach, no dobra. No to powodzenia.
O kurde.
O kurde, tu widzę, że... Dawaj, dawaj. Lecisz z tym, żebyś, żebyś wyszedł z tego.
O!
Dawaj, wyjdziesz?
Udało się.
Udało się? Wszedłeś?
Udało się, wyszedłem.
No i dobra, no i klasa, stary. No i pięknie. Marek z tego wyszedł, a w tym odcinku dowiecie się, czy pięćset tysięcy dolarów to stawka, która przekona Bananszefa do przeżycia pięciu minut bez elitry i pereł, podczas gdy goni go piętnaście wystakowanych graczy. Albo czy milion dolarów wystarczy, by najlepszy gracz Endu zaryzykował wylot z minus pięciotysięcznej kratki Voida, mając przy sobie swój najlepszy ekwipunek. To wszystko w tym odcinku, ale najpierw wyzwanie za dziesięć tysięcy dolarów! Dobra, Alan, z racji, że jesteś najaktywniejszym widzem podczas moich codziennych live'ów o godzinie dziewiątej zero dziewięć, zróbmy tak, zawalczysz ze mną na łapki, zgarniesz dziesięć tysięcy dolarów, a jak wygrasz, to dokładam kolejną dyszkę.
No dobra, niech będzie.
No dobra, no to co? trzy, dwa, jeden, no i co? Powodzenia! Dawaj, lecimy, okej, czekaj. Się muszę skupić tu. Ja zaproponuję tak, ja, ja będę ci strefował może, ale ty widzę, że tak bardziej chcesz na kryty lecieć. Ileż masz serc? Ile masz serc, stary?
Yy, osiemnaście.
osiemnaście, okej, dobra, czekaj, może... Ja bo ja mam teraz... Ja mam loła, ile masz H P? Nie! Ile masz... Ej, ale strefa, dobra, przegrałem!
Dwa H P miałem.
dwa H P! dziesięć tysięcy to już coś, ale podwyższając stawkę pięciokrotnie, fundujemy mojemu znajomemu Zewiemu najcięższego klacza w Minecraft, czyli zwykłego water clutcha z najwyższej możliwej kratki.
Dobra, stary, mogę to ogarnąć, ale na pewno nie za darmo. trzydzieści tysięcy i jesteśmy dogadani.
trzydzieści.
Szczerze chyba nigdy tego nie robiłem, ale dobra, lecę.
No, dobra, lecisz, lecisz, powodzenia.
O kurde.
Dawaj, dawaj.
Nie, nie
Niestety porażki też się zdarzają, ale zaraz okaże się, czy Shogi jest profesjonalistą w ucieczce z ogromnego obsydianowego boksa z udziałem czterech agresywnych łowców, bez użycia ani jednej bomby.
Nie będę ukrywał, że dwieście pięćdziesiąt tysięcy to już naprawdę fajna sumka, więc w sumie mógłbym zaryzykować tym totem. W razie czego wypiję sobie siłeczkę oczywiście, żeby no, w razie czego może, nie wiem, jakaś sytuacja się nadarzy, żeby ich nastukać. Dobra, wszystko jest załadowane, wszystko jest załadowane, yy, łopatka, wszystko, dobra, lecimy, gościu! Dobra, jestem ciekawy, gdzie będę, nie?
Dokładnie. Uwaga, uwaga!
I co tutaj będzie? O, kurcze! Dobra, no, okej, villagery, dobra, serduszko mam złamane, e, tego nie przemyślałem, dobra, wezmę sobie tak, na spokojnie.
Ja ciekawe, jak mu seta zniszczasz.
Zabrałem.
Ja go biję.
Złamane serce Albedi.
Ty koksa jest, patrz, ile ci biją, stary.
Spokojnie, ej, nie mogę zjeść, zjeść koksa ogólnie. O, ty, co tu się dzieje?
Nie możesz? Czekaj.
Czekaj, dobra, spokojnie.
Ty koks, koks, koks. Dobra.
Oj, okej, woda mi. O, kurde, stary, mam trzydzieści na bani. No dobra, no ale...
Czekaj, stary. I co jest, ile oni ci biją?
Ej, trzydzieści na bani mam.
Balonik, zamurowałem balonik.
On ma baloniki jednak.
Ej, ma.
Eee, dobra, na spokojnie, secik zmieniony.
Dobra, stary, musisz jakoś to... Dawaj, balon. No.
Pospamić. Balonik, dobra, pięknie.
Zamurowałem, zamurowałem.
Pięknie.
Kolejny.
Drugi.
Zamurowałem!
Nie wyjdziesz? Dawaj, dawaj. Tu, tu masz, stary, wodę.
Wiem!
Dawaj, lecisz, bo...
Balon i cyk, cyk.
Kurde, musisz to... Dawaj, dawaj, wyjdź z tego, dawaj, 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 jesteś blisko, stary.
U, u, u. Jezu, spokojnie, dwadzieścia, dwadzieścia na bani!
Blisko jesteś, mega blisko.
dwadzieścia na bani, poczekaj.
Dawaj.
Topór. Dobra, idę.
Na chillu, na chillu, nie?
No, maszeruję, maszeruję!
Lecisz z tego, lecisz.
Maszeruję! Wyszedłem!
Shogi podołał wyzwaniu, wygrywając przy tym ćwierć miliona. Ale pytanie, czy podobnie będzie z Olgierdem, czyli doświadczonym graczem parkour. Dobra, stary, to co? Dawaj, lecimy! Chodź!
Ej, dobra, bo ty pierwszy zacząłeś, ja pierdzielę, stary.
Nie ma, nie ma, czekaj. Oj, chwila. Misklikałem, misklikowałem, ale dobra, lecę, lecę.
Co? Ej, chodź, no chodź, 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 dawaj, skaczemy, skaczemy.
No co, co, co? Lecę, no lecę, lecę. Stary, ja lecę po pięćdziesiąt tysięcy. Jak przejdziesz tego parkura szybciej niż ja, to ci daję pięćdziesiąt kafli.
Eee, okej.
A jak nie, to ty im dajesz pięćdziesiąt kafli.
Okej. Ej, dobra, co ja robię?
Co za bambik.
Co ja robię? Nie mogę tego skoku zrobić. Co ja odwalam?
Dobra, Olgierd.
Ej, bo ja się stresowałem za bardzo.
Ty to już w ogóle, ty już w ogóle tam możesz sobie odpuścić, bo pięćdziesiąt tysięcy będzie moje.
Człowieku, jak ja już jestem za tobą. Oj, ktoś się spadł. Oj, kogoś mam, kogoś tu mam.
O nie! O nie!
Oj, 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 oj.
Ej! Co jest? To co ja zrobiłem? Ej, nie umiem tam do góry skoczyć.
Ej, dobra. Gabex, kiedy ty przyjdziesz?
Ej!
Uuu!
Co jest? Ja myślałem, że jestem pierwszy.
<laughs> Dobra. Nie, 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 ty nie jesteś pierwszy, jesteś w tyle. Ja to, ja wchodzę w to na serio, w tego parkura już. Hop, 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 hop.
Ta? Te, dobra. Chilluj, chilluj tego, chilluj tam.
Pyk, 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 pyk.
Co chłop robi?
Dobra, ja się cofnę do ciebie. Ty, chodź, no.
No dobra, dobra, chilluj, chilluj, stary.
Ja chcę, żebyś miał szansę, bo, bo ty, Gabex, jesteś troszkę niedoświadczony w Minecrafta, ja po prostu ci daję fory.
Ale mordeczko. Ja jeszcze to stary z tobą wygram, jeszcze to stary z tobą wygram. Już mnie, już mnie ręka boli, dosłownie mnie palce bolą, szczypią.
No jak to nie? Eee, to jest luzik dla mnie.
No dobra, stary, ty masz jakiegoś chyba... Jakiegoś speeda masz.
No mam timera generalnie, wiesz?
O. Ej, dobra, tam, tam jest koniec. Czekaj. Nie, dobra, teraz się skupić muszę.
Patrzcie, jak robię sto osiemdziesiąt, hop!
Ty, czekaj, ja pierwszy, to nie!
sto osiemdziesiąt zrobiłem i koniec.
Jak widać, w parkura nie jestem najlepszy, ale pytanie, czy podobnie będzie z Banan Szefem, którego zadaniem będzie przetrwać pięć minut bez żadnych środków pomocy, uciekając przed aż piętnastoma wystakowanymi graczami, a stawką jest tutaj pół miliona dolarów. No to trzy, dwa, jeden i co? Powodzenia!
Ojej, oj! O dobra, Ja pierdzielę, ale się mi rzucili!
Ile chłopa leci na niego, dobra.
Na razie jestem widzowie na powierzchni, jest naprawdę spokojnie, nie?
Tu uważaj, bo tu ktoś elytrę no, normalnie na ciebie leci chyba.
Ja właśnie widzę, czekajcie, powoli sobie, powoli sobie w wodzie tutaj popływam, okej.
Ja mam speeda dwójkę, czekajcie, on ma speeda dwójkę, dajcie mi go gonić, ja go spróbuję złapać.
Kurczę, oni duże, duże wrażenie robią, serio, ja pierdzielę.
Lepiej uważaj, bo nie masz pereł, nie? Nie masz pereł, uważaj lepiej.
Właśnie ja mam ani pereł. O kurde, ale mnie coś kobłebują.
Stary, jeszcze cztery, cztery minuty jeszcze.
Blok widm mi dał, kobłęba nie stawiam, dobra.
Łebuj go, łebuj go, łebuj go.
Piją, zombiaczek jeszcze tu jest.
Półtora minuty, stary, półtora minuty.
O kurde, ej, ja pierdzielę, nemosy, nemosy, nemosy mam.
Czekaj, pomogę ci, pomogę ci, stary, czekaj.
Dobra, uciekłem jakimś cudem. Nie widzą mnie, nie widzą mnie, nie widzą mnie.
Dawaj, dawaj.
Uciekłem. Nie, uciekłem, nie. O nie, ej, bo jest przypał, bo mam full nemosa. Gabex, jest, jest problem.
Czekaj, to ci mogę pomóc trochę, co? O cholera jasna!
Czekaj, ja ucieknę, ucieknę, ucieknę.
Dobra, ma, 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 ma kanapkę, ma kanapkę.
Mówię teraz kotlecie.
Zabuduj, zabuduj,
Jest,
Posuń się.
zabuduj.
jest, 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 jest.
Dobra, dobra. Jak on...
Zabudowujcie, nie wklejcie się wszyscy, bo to nie ma najmniejszego sensu. Po prostu.
Ucieknę, dobra, uciekłem.
Stary, dwie minuty trzydzieści sekund.
Jestem siekierą Grincha. Czekaj, mam pomysł, balonik, balonik!
Jeszcze połowa, jeszcze połowa czasu, połowa czasu.
On nie ma peta.
Zabudowałem, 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 chill, chill, chill.
Czekaj, będzie trzy minuty?
Czekaj, lipa.
Możesz użyć dwie perły. Dwie perły będziesz to mógł użyć.
Będę mógł dwóch pereł użyć?
Tak, za, za trzydzieści sekund, to będzie swoje ułatwienie, bo widzę...
Za trzydzieści sekund, dobra, dawaj szybko, bo jestem pod ziemią, już może być serio lipa.
Ta.
Bo jestem w kobłębie, trzymają mnie.
Dobra, dawaj perły, możesz perły, dwie perły masz.
Mogę perły? Akcja siema chyba tak zwana.
Dawaj, dawaj.
Nie! Nie!
Nie, pierdzielę.
Nie!
Stary, y, cztery minuty, cztery minuty zaraz będą, cztery minuty, ostatnia minuta, stary.
Dobra. Dobra.
Dawaj do góry, do góry.
Dobra, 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 zaraz full, full dół, full dół, dobra.
Dajcie zombiaszkowi go bić.
O cholera, a ty jeszcze chyba jedną perłę możesz użyć, nie?
O kurde.
Czy nie?
Mogę, mogę, no.
Ta, to użyj, mądrze ją musisz zużyć.
Czekaj. Ile on bije, ile on bije, ja pierdzielę, dobra. Wycykało mnie do kogoś, co się stało?
trzydzieści sekund, stary, trzydzieści sekund, banan. Wierzę w ciebie, uda ci się.
Ostatnie trzydzieści sekund, dobra, szybko. Używam toporu. Daję komuś z Grincha, siekiery.
Użyj, użyj. Czekaj, da...
Panowie, panowie, zostawcie mnie! Dobra, czekajcie, czekaj, czekaj, jakaś pe...
dwadzieścia sekund, banan, dwadzieścia sekund.
Jest wielki cave! Patrz to, patrz to, perła. I chyba, chyba mnie już ten...
Okej.
Perła, perła poszła góra.
Perę rzucił.
piętnaście, piętnaście sekund, mordo, piętnaście sekund.
Nie odkryłem rzuciłem. Chyba, chyba mi się uda.
pięć, cztery, stary, trzy, dwa, jeden, dobra, już idę mi powiedzieć, żeby stop!
Trzy, dwa, jest!
Czas się skończył, tym samym banan zgarnął pięćset tysięcy dolarów bez utraty totemu łaskawienia, ale pytanie, czy podobnie poradzi sobie najlepszy gracz endu, zarazem top dwa gracz w tabeli zabójstw, czyli Pogrom dziewięćdziesiąt sześć. Całe wyzwanie polega na tym, że Pogrom musi udać się ponad pięć tysięcy kratek pod wyspę, aby potem wlecieć z niej do strefy bezpiecznej. Abyście bardziej to zrozumieli, w sytuacji, kiedy znajdziemy się ponad poziomem wyspy, zaczynamy dostawać obrażenia od Voida. Przed tym wyzwaniem sam spróbowałem wlecieć z trochę niższej kratki i serio było ciężko. Ja pierdzielę! Tyle H P mi to zabiera! Co jest? Jak widzicie, obrażenia na sekundę wahają się w okolicy pięciu serc, więc Pogrom, życzę ci serdeczne powodzenia. No dobra, no to trzy, dwa, jeden i powodzenia, elo! Dobra, dobra, idę na spawna, stary, będę cię obserwował, będę miał swojego powa i życzę ci serio powodzenia.
Dużo czasu masz, na spokojnie.
Aby w ogóle Pogrom mógł zejść na tak niską kratkę, minęło ponad sześćdziesiąt sekund, a to jest akurat najłatwiejszy etap.
Minus dwa tysiące już.
Zaraz minus pięć tysięcy kratka. Dobra, lewy górny róg oczywiście kordy.
No i pięć tysięcy mamy. Możemy zaczynać wylatywanie.
Nie wiem, ale szczerze, ja na przykład w życiu bym z tego nie wyleciał, dosłownie. Ja bym chyba pierwszy lepszy, kurde, tutaj tego i bym normalnie sobie umarł, ale widzę, kurde, dziesięć serc masz. Czekaj, uważaj, żebyś...
No spokojnie, spokojnie.
A, dobra, dobra, uważaj, uważaj, bo... Jak widzicie, cała metoda wylotu z Voida polega na używaniu fajerwerek pod wymaganym kątem, a następnie zjedzenie zaklętego jabłka, które odnawia życie. Cały cykl powtarza się aż do wylotu, a najgorsza rzecz, jaka się może zdarzyć, to panika. Bo wtedy to już raczej wiadomo, co się stanie. Jeden zły ruch i wszystko stracone. Dobra, luzik, luzik.
No spokojnie, bo powinien się wylecieć, tylko że coś ciężko, coś, coś ciężko ten Void, coś za gruby jestem, czy co?
Zaraz minus cztery koła. Ale nie no, fajerwerek na pewno ci wystarczy.
No.
Oj, oj. Dobra, zówka kolejna.
Spokojnie, spokojnie.
Dobra, zaraz minus cztery tysiące. A w czasie, kiedy Pogrom wylatuje z Voida, mam dla was prośbę. Jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje tego kanału, zróbcie to teraz. Dla was to kilka sekund, a dla mnie naprawdę dużo. Najlepiej zróbcie to z zaznaczonym dzwonkiem, bo nie ominie was żaden codzienny live, który odbywa się w godzinach porannych. Albo materiał, a mogę powiedzieć, że takowych będzie coraz więcej. Ale jest chyba git, jest chyba git. Masz dwa staki koksów jeszcze, fajerwerki raczej pod dostatkiem. Dobra, lecisz, lecisz. Też przypominam, że tutaj stawka to jest ponad milion dolarów.
Tak, anarchii G G.
Więc... Dokładnie, dokładnie, to nie jest byle co.
Coś, coś już jest trzy i pół zaraz, no.
Też widzę, że najważniejsze to tak w sumie nie jest panika, bo jak masz panikę, to jest kaplica akurat.
Tak, to jest tylko już trzy tysiące, petard dosyć sporo.
Nie, ty tak, ty tak na luzie co to mówisz, nie? O patrzę, kurde, ty masz dziesięć serc, a ty mówisz, o, tutaj trzy tysiące, lecimy, lecimy do góry, nie?
Lecimy, lecimy. Tutaj nie ma co, nie ma co, no. Jak to jest Voida, nie ma co, yy, hmm, jakby to powiedzieć, petard za bardzo yy, nie stakować, bo to nie ma to najmniejszego sensu ze względu na to, że jeśli będziesz miał dużo serc i będziesz powoli wylatywać, to ci nie strasz z koksem.
No nie ma co panikować. Tak, tak. Hmm.
Czyli ja mam teraz półtorej staka, mam dwa i pół tysiąca kratek, więc powinien tak wylecieć chyba na styk.
Minus dwa i pół, zaraz połowa. Dosłownie pięćdziesiąt kratek.
Tak, zaraz połowa.
Bo ogólnie zostało ci, nie no, siedemdziesiąt koksów ponad. Miałeś na początku dwa staki. Zaraz minus, no już dwa tysiące, już dwa tysiące jest tylko, więc ponad połowa jest. Zaraz będzie no dwie trzecie. Okej, okej, no zobaczymy, nie? Minus tysiąc dwieście.
Tak, mamy jeszcze stack koksów, a jesteśmy na tysięcznej kratce zaraz.
trzydzieści koksów, nie no już na spokojnie, bo to...
Nie, bez problemu. Mamy jeszcze jedną całą zupę, więc to też jest tak sto pięćdziesiąt kratek zwyż. Koniec!
Jest, koniec, no gratuluję, Pogrom.
Wylecieliśmy.